Każdy, kto mierzy się z informatyką, wcześniej czy później trafi na konieczność otwarcia sesji terminalowej na serwerze Linuxowym bądź też Unixowym. Jednym z popularniejszych klientów obsługujących różnego rodzaju protokoły, w tym najbardziej interesujący nas protokół S S H, czyli połączenie bezpieczne, jest program putty. Na slajdzie widzimy bardzo popularną ikonę, to jest właśnie ikona, ikona programu putty. I pytanie, skąd ta nazwa, jeżeli chodzi o program putty. T T Y to jest skrót od teletype i tak naprawdę jest to również polecenie, polecenie Linuxa czy też Unixa, albo we właściwej kolejności Unixa lub Linuxa, które zwraca numer terminala, na którym pra-, który został nam przydzielony po e, udanym połączeniu sesji terminalowej. W jaki sposób możemy uzyskać program putty? No, udajemy się albo na stronę putty kropka org, albo e, wpisujemy nazwę putty do ulubionej wyszukiwarki i możemy być pewni, że zostanie ona znaleziona najprawdopodobniej na pierwszym miejscu. E, po odnalezieniu e, no, musimy udać się do sekcji download e, po to, aby wybrać interesującą nas wersję i w Państwa przypadku, jeżeli pracujecie na Windowsach, to zapewne będzie to instalator i w dzisiejszych czasach instalator dla wersji sześćdziesięcioczterobitowej. Instalacja programu jest dość prosta i przebiega w sposób standardowy. Wybieramy sobie miejsce, w którym chcemy to umieścić, ale wydaje mi się, że nie ma potrzeby zmiany miejsca domyślnego. Razem z programem putty doinstalują nam się również dodatkowe narzędzia, których teraz nie będę tutaj omawiał. Może się pojawić jeszcze jakieś okno kontroli konta użytkownika. Zgadzamy się, program jest bezpieczny. No i po zakończeniu instalacji możemy przeczytać sobie plik readme. Ja tutaj to pominę. I na moim pulpicie pojawi się ikona, pojawi się ikona programu. Standardowe uruchomienie.
I przy pierwszym uruchomieniu zobaczymy, że mamy taki w sumie konfigurator połączeń. I tutaj należy powiedzieć o jednej rzeczy. To nie jest tak, że przy pomocy tego programu uruchomimy sesję terminalową na dowolnym, na dowolnym hoście Linuxowym czy Unixowym, którego adres I P znamy lub którego nazwę domenową znamy. Oprócz tego może być potrzebne zestawienie na przykład kanału V P N lub przejście przez inne zabezpieczenia i tutaj należy najlepiej skontaktować się z administratorem. Okno dialogowe, które uruchomi się, pojawi się na ekranie po uruchomieniu programu, uruchomieniu emulatora terminala, pozwala na albo na wykorzystanie jakiejś zapisanej sesji, czyli jakiegoś zapisanego profilu połączenia do danego hosta, bądź też na stworzenie takiego nowego profilu. My na początek wpiszemy sobie nazwę serwera, z którym będziemy się łączyć i zapiszemy tę sesję pod nazwą Artemis. Aby sesja mogła być zapisana, należy kliknąć przycisk Save i spróbujemy wykonać połączenie do, do tego se-, do, do serwera Artemis. Zaznaczamy opcję i teraz tak, albo dwuklik na tej opcji, albo, albo przycisk Open. Podajemy nasz login i hasło. Proszę zwrócić u-, zwrócić uwagę na to, że wpisując hasło nie widzimy żadnych znaków. Ono wpisuje się w sposób, w sposób niewidoczny dla nas. I jeżeli obydwie, obydwa elementy zostały wpisane poprawnie, to nastąpi połączenie z serwerem. Jak widzieliśmy, czcionka na terminalu była stosunkowo mała. Dla mnie za mała, natomiast na pewno za mała, jeżeli chodzi o udostępnianie zdalne pulpitu w czasie naszych zajęć. Dlatego też zmienimy czcionkę na większą, co będzie wygodniejsze, wygodniejsze w obsłudze, w obsłudze. W związku z tym należy wybrać czcionkę przynajmniej o rozmiarze szesnaście. Ja tutaj wezmę osiemnaście po to, żeby było widać zdecydowaną różnicę. Zmieniłem czcionkę, ale to jest za mało. Powinienem zapisać teraz w ustawieniach sesji, którą wcześniej nagrałem. W związku z tym udamy się do, udamy się do kontenera session i wybierzemy Artemis, klikniemy Save i spróbujemy otworzyć sesję już po zmianie czcionek. Proszę zobaczyć, wygląda to teraz zupełnie inaczej. I mamy uruchomioną sesję terminalową. No cóż, teraz nie pozostaje nic innego, jak działać dalej w tej sesji, ale o tym powiemy w następnym odcinku.